Marysia dzisiaj na streamie będzie. Ah.
Bo jakie mam założenie trzy minuty?
Co?
Ja się mam założenie trzy minuty.
Trzy minuty? Dłużej niż ostatnio? Aż prze, przeszczy ten y, pomost cały. Ah. Ja chyba w spodniach i w bluzie wejdę. Cieplej będzie, nie? Ja pierdolę, to wiatr nie jest. Ale będzie dobrze. Pamiętaj, rozgrzeć wszystkie stawy. Poskacz trochę. Kolana.
Ja już nie mogę tak skakać, bo moje serce będzie za bardzo przeciążone. Bo ja mam słabą kondycję. I moje serce już tak wali. W sensie, wiesz, jest zmęczone po prostu tym, że się tam przebiegłam i wróciłam. Więc ja muszę...
Może nie powinnaś tak.
Nie, w sensie ja się dobrze czuję, ale wiem, że nie mogę po prostu przesadzić.
Dobra. Nie ma się co zastanawiać.
Ja zaraz... Ja to zaraz serwis siedzę.
Chusteczki masz jakieś?
Oczywiście, że nie.
No spoko.
To nie jest zimno, to ci się tylko wydaje. Tylko w twojej głowie jest zimno. Dobra. Lecimy z tym tematem.
Czas, tak?
Co?
Ile tam to będziesz siedział? Bo ja muszę być tak, żeby y, sobie czas obliczyć.
Trzy minuty chyba nie dłużej. Spróbujemy.
Tak? Trzy minuty nie dłużej?
No. Tak mi się wydaje.
To ja wchodzę, jak ty będziesz miał minutę, to ja, ja wchodzę po minucie.
Lecimy. Ah.
Kurwa mać, herbata się wylała.
Dobra.
Poczekaj, czas. No.
Jest czas?
Tak.
Dobra. O, jak cieplutko w tej wodzie.
Tak?
No.
Uhu!
Ah.
No mam trzydzieści sekund.
Ah. W wodzie jest dużo cieplej, Maryś.
Kurwa, nic nie wypadło.
Ah. Patrz, Maryś, siedemnaście osób mnie ogląda.
My naprawdę mamy relację na żywo?
No, Gosia pewnie będzie oglądać.
Kurwa, rękawiczki.
No, lepiej załóż rękawiczki i nie bluźnij tyle, bo nie wolno. Oh. Dobrze jest. Ja już się uspokoiłem, to nie ma co się...
No bo jest minuta.
Co się tam... Minuta, tak? Dobra, daj rękę.
Jest? Git? Głęboko oddychaj. Głęboko, nie, nie, nie krótkie wdechy, tylko głęboki oddech. Cieplej jest w wodzie, nie?
Mhm.
Tak? <laughs>
O! O!
Jest dużo cieplej.
No jest cieplej. Jest cieplej.
Ojejku, trzydzieści cztery osoby nas oglądają.
O!
<laughs>
O!
Maryś, pomachaj!
O!
Jest moc!
O! O! To nie są żarty?
Ale będzie ciepło, jak wyjdziemy. A widzisz, teraz zmoczyłaś ramiona. Jest lepiej, nie?
Bo stwierdziłam, że to jest najlepszy...
No bo trzeba się schować przed tym, przed mrozem. <laughs>
Kurwa, jakie brudy to są.
Co jest?
To brudy. Pozdrawiamy Gosię.
<laughs> Morsy!
<laughs> A skąd wiesz, że ona jest?
<laughs> Morsy!
Uuu, uuu.
<laughs>
Trzeba jej powiedzieć, że wchodzimy do wody. Patrz, ale nad słoneczko nam zagląda dzisiaj.
No słoneczko dzisiaj jest, także o, można sobie, można się opalać. A.
No. O, teraz, teraz to jest ten czas, kiedy jest fajnie. Że te...
Zarzucałaś czas, jak ja wchodziłem, tak?
Tak, tak.
Czy jak ty wchodziłaś?
Nie, jak ty? Masz trzy minuty. Jeszcze minuta.
Ja naprawdę, mi to już jest cieplej niż było mi na, wiesz, na, tak na, na powietrzu.
O.
Ale akcja z ubieraniem to musi być dzisiaj mega szybko, nie?
No jest ta Gosia, czy nie?
<laughs> Nie wiem, może jest.
Ale powiem ci, że ręce najgorzej.
Ręce?
Mhm.
No tutaj góra, no bo zobacz, jest tutaj lód, więc tu jest najniższa temperatura wody. Tam niżej, no to nogi to jest, wiesz, tam, tam na plusie, nie?
O, jest super.
No teraz już jest właśnie dobrze, nie?
No.
Fajne jest takie to uczucie, jak już po tej, po tej minucie jest bardzo przyjemne to odczucie. O!
Zwaliły mnie na kamerę.
Do Gosi?
Tak.
<laughs>
Mm.
Bierze?
On wie, że zanim wy <laughs> uciekniesz?
Masakra.
<laughs> Marka, pozdrawiamy! Marka, czemu nie oglądasz relacji na żywo?
To część od nas.
<laughs>
Tak, bo to grubo wchodzicie po samą Na początku zakładu. Cześć. Tak? No. Ile wytrzymujecie?
No. Dzisiaj jest, poczekaj, no trzy i pół, cztery minuty. Zaraz wychodzimy.
Marka, możesz się odsunąć od mojego męża?
Co? A.
Możesz się odsunąć od mojego męża?
No mamy za małą dziurę.
Ja ro rączki mam tutaj, a tu są ręce.
Mam za małą dziurę. Trzeba bić rączki rączkami.
Dobra.
A tam, tam na, tam na dole nic nie pracuje teraz przy takiej temperaturze, także to jest...
<laughs> Tam nic nie ma. Dobra, pa.
Dobra. Marciarz, pa.
Ale no fajnie, no powiem ci, że dobrze, żeśmy przyszli.
Uśmiech do kamery.
Dobrze, żeśmy przyszli. No, <laughs> ale uśmiech.
O Jezus, dobra. Ja powiem ci tak, już żegnam, bo to już jest czas, nie wiem.
Już? Wytrzymałaś trzy minuty?
Jest ty cztery, pięć i pół, no to ja cztery i pół.
Pięć i pół minuty, tak?
A powiem ci, że ekstra było dzisiaj.
Musisz się nauczyć inaczej wychodzić, bo jak, na, jak widzę, jak ty piłkiem po lodzie, to aż mi jest zimno.
O Jezus!
Aż mi jest zimno teraz. <laughs> Pozdrowienia dla wszystkich morsów. Takie postanowienie noworoczne. Weszło w życie i morsuję. Piąty raz. Także jest fajnie, chociaż dzisiaj jest najbardziej ekstremalna temperatura jak dotąd. Ale po wejściu do wody jest super. Ubieraj się szybko, wycieraj się i ubieraj się. Ile już jest? pięć minut już siedziałem, nie?
No, już sześć.
Dobra, to pięć minut przy takiej temperaturze wystarczy. Także polecam. Uuu! Trzeba się teraz szybko, szybko. Wycieraj się i ubieraj.
Przepraszam, mogłoby przestać wiatr chwileczkę?
No tu się nie schowasz teraz, ale to wiesz. Już jest to, że człowiek się wyciera, ale nie czuje się, czy jest się mokrym, czy się nie jest mokrym, bo po prostu jest zimno.
O Jezu.
Palce skostniały. O!
No teraz zaczyna się ten kurwa najgorszy. Dobra.
Dobra, Maryś, nie ma się cyrkolenia. Ja, odwracaj się, ja się odwracam. Ja to ściągam majty, bo normalnie
Tak, tak mówisz?
trzeba to szybko z zrobić, a nie... O! Kamera jest odwrócona, także na live nas nie widać. O, jajku.
No właśnie, bo to moją dupę, Boże, ile byś miał tych! O Jezus, ja nie, za...
Followersów.
ja nie założę tych spodni.
Sama subskrypcja, ale to chyba by mnie zbanowali na tym YouTubie. Oj.
O kurwa, nie. Powiem ci, jestem tak skostniała, że ja nie wiem, czy ja już założyłam te spodnie na dupę, czy nie.
No właśnie to, to szybkie ubieranie jest podstawą, żeby sobie nie, nic nie odmrozić.
Ja już to chyba coś odmroziłam.
Yy, palce, palce, wszystko teraz jest bardzo zimno. Ale o, ciach, dobra, udało. Powiem ci, że dzisiaj jest lepiej, bo ostatnim razem jak byłem, to dzień wcześniej byłem na siłowni i takie mnie skurcze zaczęły łapać, że nie mogłem butów założyć, nie? I musiałem aż usiąść.
O kurwa, nie założę tego.
Ale twój ubiór jest naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo tak.
Adekwatne to do... Naj, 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 najgorzej z tymi kończynami, nie? W sensie stopy, yy, w sensie... Ręce.
To co mokre, to zawijamy w koc.
O, jeszcze taki gimbal. Daj mi to, ja.
O! Morsowanie zaliczone. Teraz trzeba udać się na, na saunę, żeby się troszeczkę rozgrzać. Uhuhu. W takim pięknym klimacie było morsowanie. O. Oczywiście teraz szybko trzeba się iść rozgrzać. Najgorzej jest palce u nóg, palce u rąk, ale to przejdzie za chwilę. Grunt to pamiętać o oddechu i żeby nie wpadać w panikę. Ale polecam, bo odkąd morsuję, poprawiła się odporność, krążenie, także polecam. Oczywiście wcześniej trzeba się upewnić, czy ma się dobre właśnie yy, dobre ciśnienie, nie ma się problemów z sercem.
Mam partnerką.
No i trzeba też trenować, jakieś tam treningi cardio na pewno się przydają. <laughs> Ludzie mają dobre poczucie humoru. <laughs> O! Ale słoneczko dzisiaj przepiękne, nie? Także pozdrawiamy z Marysią, gwiazdą dzisiejszego streama. Super. Dzięki. I do następnego, hej.
Auto co chcesz?